Co dzieje się po drugiej stronie życia? Świadectwa osób, które doświadczyły śmierci klinicznej, przynoszą niezwykłe i poruszające historie. Tunel światła, spotkania ze zmarłymi, uczucie spokoju. To, co opowiadają, skłania do refleksji nad tajemnicą życia i śmierci. Poznaj te niesamowite relacje, które mogą zmienić twój sposób patrzenia na świat. Landon Kemp, którego historię dziś poznasz, przeżył aż trzy epizody śmierci klinicznej w ciągu jednego dnia. To, co zobaczył i przeżył podczas tych chwil, zmieniło nie tylko jego życie, ale także wpłynęło na tysiące osób, które usłyszały jego świadectwo. Czy to dowód na istnienie Boga i życia po śmierci? Czy nauka jest w stanie to wytłumaczyć? Odpowiedzi poszukamy w tej niezwykłej opowieści. Był to dzień dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, który dla ośmioletniego Landona miał stać się początkiem podróży w nieznane. Razem z rodzicami podróżował samochodem w kierunku przedmieść, gdzie mieli odwiedzić znajomych. Rodzinna sielanka została przerwana przez tragedię. Auto zderzyło się czołowo z karetką pogotowia jadącą na sygnale. Ojciec Landona zginął na miejscu. Matka i chłopiec zostali poważnie ranni. Szczególnie ciężki był stan Landona. Doznał urazu czaszki, krwotoku wewnętrznego oraz licznych złamań. Ratownicy, którzy przybyli na miejsce, robili wszystko, by uratować jego życie. Po drodze do szpitala, w trakcie operacji oraz tuż po wybudzeniu z narkozy, jego serce trzykrotnie przestało bić. Te trzy momenty śmierci klinicznej miały jednak dla chłopca nie tylko biologiczne znaczenie. To wtedy, jak sam później opowiadał, opuścił swoje ciało i znalazł się w zupełnie innym wymiarze. Landon opowiada, że pierwsze, co poczuł po opuszczeniu swojego ciała, to niewyobrażalny spokój. Nie było bólu, strachu ani lęku. Przeciwnie, wszystko wydawało się kojące i naturalne. Otaczało go jasne światło, które było inne niż jakiekolwiek ziemskie źródło światła.
To światło miało nie tylko jasność, ale i ciepło. Coś, co trudno opisać słowami. Czułem, że jest to obecność, kochająca i pełna akceptacji.
Wspomina. W tej przestrzeni Landon poczuł, że jest w stanie komunikować się z czymś większym od siebie.
Jakby światło było żywe, świadome i otwarte na dialog. Najbardziej poruszające wydarzenie z tej wizji było spotkanie z dwojgiem dzieci, które Landon rozpoznał jako swoje rodzeństwo. Było to jednak dziwne, ponieważ jako jedynak nie miał pojęcia, że przed jego narodzinami matka dwukrotnie straciła ciążę. Byli pełni radości i mówili mi, że czekali, by mnie zobaczyć. Nie rozumiałem, kim są, ale czułem, że mnie znają. Dopiero po tym, jak wróciłem do życia, mama wyjaśniła mi, że przed moim narodzeniem straciła dwoje dzieci. Opowiadał. To doświadczenie było dla jego rodziny głębokim dowodem na prawdziwość tego, co przeżył. Skąd mógłby o tym wiedzieć, jeśli nikt nigdy mu o tym nie wspomniał? Landon twierdzi, że przestrzeń, w której się znalazł, była miejscem niewyobrażalnego piękna. Niebo było pełne barw, których nigdy wcześniej nie widział.
To były kolory, jakich nie ma na ziemi. Wszystko pulsowało światłem i miłością.
Wspomina. Mówił również o dźwiękach, melodiach, które były wypełnione harmonią i spokojem. Nie były to jednak zwykłe dźwięki, ale coś, co można określić jako muzykę duszy. W tej przestrzeni nie było czasu ani przestrzeni w ziemskim znaczeniu. Wszystko działo się jednocześnie, a jednak w sposób uporządkowany. Było to miejsce pełne miłości, pokoju i akceptacji. Jednym z najbardziej niezwykłych momentów wizji Landona było spotkanie z postacią, którą opisał jako wyższą istotę. Nie nazwał jej wprost Bogiem, choć w jego relacji towarzyszyły jej cechy, które przypisuje się Stwórcy. Nieskończona miłość, mądrość i moc.
Nie widziałem jej twarzy, ale czułem jej obecność. To była najczystsza miłość, jaką można sobie wyobrazić.
Mówił Landon. Według jego relacji istota przekazała mu, że musi wrócić na ziemię, ponieważ jego czas jeszcze nie nadszedł. Kiedy Landon odzyskał przytomność, jego życie zmieniło się na zawsze. Choć proces powrotu do zdrowia był bolesny i długotrwały, jego serce przepełniało nowe spojrzenie na świat.
Wiem, że nie żyjemy tylko dla siebie. Jest coś większego, co czeka na nas po śmierci. To daje mi nadzieję i motywację, by być lepszym człowiekiem.
Podkreślał w swoich późniejszych wywiadach. Historia Landona była przedmiotem licznych badań. Niektórzy naukowcy sugerowali, że jego wizje były wynikiem działania mózgu w stanie niedotlenienia.
Inni jednak wskazują na zaskakujące szczegóły, jak na przykład wiedza o rodzeństwie, której Landon nie mógłby mieć. Historia Landona Kempa to nie tylko świadectwo życia po śmierci, ale także wezwanie do refleksji nad własnym życiem i duchowością. Niezależnie od tego, czy wierzysz w istnienie Boga, czy podchodzisz do takich opowieści sceptycznie, ta historia skłania do głębokich przemyśleń. Jeśli ten materiał Cię poruszył, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi opowieściami o duchowych objawieniach. Pamiętaj, że każde kliknięcie pomaga nam tworzyć więcej takich treści.